Dzień dobry. Mam na imię Monika Fluks, jestem doktorantką w grupie Biologii Rozrodu Zakładu Embriologii. W tym wykładzie opowiem o płci, jej ewolucji i determinacji oraz o tym, jak otrzymać żeńskie plemniki i męskie komórki jajowe. Rozmnażanie płciowe to taki sposób rozmnażania, w którym gamety są tworzone na drodze mejozy w celu rekombinacji materiału genetycznego. Gamety rodziców mogą się od siebie różnić, takie zróżnicowanie gamet nazywamy anizogamią. Gamety mogą różnić się kształtem lub rozmiarem, albo mogą mieć różne funkcje. Gdzie jedna gameta, komórka jajowa, niesie większość organeli komórkowych i substancji zapasowych, podczas gdy druga, plemnik, jest komórką ruchliwą, zdolną do odnalezienia komórki jajowej. Taki typ anizogamii nazywamy konkretnie oogamią. Gamety mogą być jednak takie same. Obie niosą substancje zapasowe i obie są ruchliwe. Wówczas mamy do czynienia z izogamią. Przykładem takiego organizmu jest antarktyczna brunatnica Ascoseira mirabilis. Rozmnażanie płciowe jest bardziej kosztowne i mniej wydajne od bezpłciowego. Większość osobników rozmnażająca się płciowo potrzebuje partnera w celu wydania na świat potomstwa. Rozmnażanie płciowe ma jednak pewną zaletę nad bezpłciowym. Jest to rekombinacja materiału genetycznego. Wprowadzenie większej zmienności genetycznej do populacji umożliwia lepsze jej dostosowanie poprzez uniknięcie gromadzenia się niekorzystnych mutacji. W biologii płeć jest cechą osobnika determinującą funkcję reprodukcyjną w rozmnażaniu płciowym, jeśli w danym gatunku istnieją rozdzielne funkcje. U niektórych gatunków osobniki nie różnią się płcią, chociaż rozmnażają się płciowo. Wówczas mamy do czynienia z tak zwanymi typami płciowymi, które oznacza się symbolami plus i minus lub cyframi, bo może być ich wiele. Płeć sprowadza się więc do typu gamet, jaki osobnik produkuje. U gatunków, u których płeć występuje, istnieją osobniki produkujące plemniki, osobniki produkujące komórki jajowe oraz osobniki produkujące oba typy gamet, tak zwane hermafrodyty. Skoro można się rozmnażać płciowo bez płci, dlaczego istnieją płcie? Dobór naturalny może działać na kilka sposobów. W populacji może być preferowana skrajna cecha, na przykład ciemny kolor, który umożliwi kamuflaż na ciemnych skałach. Wtedy jest to tak zwany dobór kierunkowy, bo przesuwa rozkład cech w populacji w jednym kierunku, eliminując osobniki o jasnym i średnim kolorze. Może też być tak, że preferowana jest pośrednia cecha, na przykład szary kolor do życia w środowisku, w którym głazy są szare. Wówczas osobniki o skrajnych cechach są eliminowane. W przypadku takiego doboru mamy do czynienia z doborem stabilizującym.
Może być też tak, że preferowane w populacji są dwie lub więcej skrajne cechy, na przykład zarówno jasny, jak i ciemny kolor, jeśli w środowisku występują zarówno białe, jak i czarne głazy. Wtedy to osobniki o pośrednich cechach są eliminowane. Ten przypadek jest tak zwanym doborem różnicującym. Rozdzielne funkcje gamet powstały w ewolucji właśnie w ten sposób. Większe gamety ze zgromadzonymi substancjami zapasowymi mogą dłużej przeżyć, podczas gdy małe, ruchliwe gamety mogą się szybciej przemieszczać. Obie skrajne cechy są korzystne, więc obie zostały utrwalone w ewolucji. Płeć jest więc efektem ubocznym ewolucji. Zróżnicowanie funkcji rozrodczych idzie w parze z tak zwanym konfliktem płciowym, czyli wyścigiem zbrojeń między grupami o odmiennych strategiach rozrodczych. Produkcja komórki jajowej jest bardzo kosztowna energetycznie. Z jednej komórki prekursorowej powstaje tylko jedna komórka jajowa, która następnie gromadzi substancje zapasowe niezbędne dla rozwoju zarodka. W przypadku zwierząt żyworodnych koszt jest jeszcze wyższy przez następującą ciążę. Produkcja plemników jest znacznie mniej kosztowna. Plemnik ma za zadanie odnaleźć komórkę jajową i wnieść swój materiał genetyczny. Większość organelli i substancji zapasowych jest im zbędna. Strategie samców i samic muszą się więc różnić. Dla komórki jajowej najważniejsza jest jakość plemnika, bo z plemnikiem niskiej jakości cała praca nad stworzeniem komórki jajowej poszłaby na marne. Dla plemnika najważniejsze jest dotrzeć do komórki jajowej przed innymi. Przez ten konflikt samice i samce ewolucyjnie ścigają się, by przechytrzyć się nawzajem. Na przykład poprzez utrudnienie zapłodnienia poprzez osłonkę przejrzystą komórki jajowej, która musi być przez plemnik strawiona, by mógł się do niej dostać, napędzając ewolucję różnic między płciami. Zróżnicowanie funkcji i strategii rozrodczych u niektórych gatunków, w tym u człowieka, doprowadziło do rozbieżnej ewolucji cech niezwiązanych bezpośrednio z rozrodem u różnych płci, czyli tak zwanego dymorfizmu płciowego. Stopniowo w populacjach utrwalały się cechy, które okazywały się być korzystne dla sukcesu rozrodczego osobników, takie jak jaskrawy kolor czy krzykliwe akcesoria, czyli to, czym się charakteryzują prawdziwi mężczyźni. To na podstawie dymorfizmu płciowego mamy zwyczaj przypisywać płeć osobnikom, nie na podstawie gamet, jakie produkują. Drugorzędowe cechy płciowe, które rozpoznajemy jako charakterystyczne, określamy mianem płci anatomicznej lub somatotypowej. Czy ta kategoryzacja jest ważna? Na pewno pamiętasz ze szkoły, że u człowieka determinacja płci jest genotypowa. Dwa chromosomy X powodują rozwój cech żeńskich, podczas gdy obecność jednego chromosomu X i Y oznacza rozwój cech męskich. Na tym poziomie mówimy o płci chromosomalnej. Rzeczywiście tak jest zazwyczaj, ale nie zawsze. Jest wiele wariantów genetycznych, które mogą prowadzić do rozwoju męskich bądź żeńskich cech i jest to częstsze niż może się wydawać.
Do takich alternatywnych wariantów genetycznych zalicza się również tak zwane odwrócenie płci, w którym osobnik o jednej płci somatotypowej posiada chromosomy charakterystyczne dla płci przeciwnej. Takie uproszczenie zjawiska płci nie jest więc prawidłowe. Chociaż u mniej płciowo dymorficznych gatunków to typ gamet, jaki osobnik produkuje, kategoryzuje osobnika do danej płci, u bardziej zróżnicowanych gatunków płeć można różnie kategoryzować na podstawie różnych cech płciowych. Płeć chromosomalna to, tak jak już powiedziałam, zestaw chromosomów, jaki osobnik posiada, a płeć anatomiczna to charakterystyczny typ budowy ciała. Płeć gonadalna oznacza typ gonad, jajniki bądź jądra. Płeć gonadoforyczna, czyli płeć wewnętrzna, oznacza rodzaj narządów wewnętrznych, takich jak macica lub nasieniowody. Natomiast płeć genitalna lub zewnętrzna oznacza, jakie zewnętrzne narządy płciowe osobnik posiada. Płeć hormonalna to charakterystyka układu endokrynnego, a płeć psychiczna u ludzi to tożsamość płciowa. W końcu płeć metrykalna to ta, która została nam przypisana na podstawie genitalnej przy urodzeniu i wedle której zostaliśmy wychowani. U ludzi, w przypadku gdy różne cechy płciowe danej osoby nie zgadzają się z typową konfiguracją, mówimy o osobach interpłciowych, natomiast jeśli różnica ta dotyczy tożsamości płciowej, o osobach transpłciowych. Ważne jest, że na każdym etapie determinacji płci może się okazać, że sprawa nie jest zero-jedynkowa. I to właśnie to zjawisko można wykorzystać do produkcji gamet typowych dla jednej płci przez inną płeć. Ale po kolei. Genotypowa determinacja płci nie jest jedyną możliwą opcją. U wielu gatunków występuje epigenetyczna determinacja płci. Na przykład u niektórych gadów płeć zarodka determinuje temperaturę inkubacji jaja. U niektórych ryb osobniki zmieniają płeć w trakcie życia. Ale dzisiaj skupimy się na ssakach. Ludzki chromosom Y jest stosunkowo niewielkim chromosomem, który w toku ewolucji stracił tysiąc trzysta dziewięćdziesiąt trzy z oryginalnych tysiąc czterysta trzydziestu ośmiu genów. Niektóre z tych genów zostały translokowane do chromosomów autosomalnych, inne zostały zupełnie utracone. Stało się tak najprawdopodobniej dlatego, że chromosomy płciowe X i Y nie mogą ze sobą rekombinować. W przeciwieństwie do autosomalnych chromosomów homologicznych. Tylko krótki region chromosomu Y, zwany regionem pseudoautosomalnym, może rekombinować z chromosomem X. Ograniczona możliwość rekombinacji genów prowadzi do gromadzenia się niekorzystnych mutacji, które eliminują niosące je osobniki w procesie doboru naturalnego. Od kilku milionów lat jednak chromosom Y jest stabilny. Obecnie posiada około dwieście genów. Najważniejszym w determinacji płci jest gen S R Y, który jest kluczowy dla rozpoczęcia różnicowania gonad płodowych w jądra.
Kilka lat temu badania pokazały, że w modelu mysim jedynie dwa geny chromosomu Y, S R Y oraz E I F dwa S trzy Y są niezbędne do rozwoju funkcjonalnych we wspomaganym rozwoju męskich gamet. Co więcej, oba te geny da się zastąpić genami na autosomach. Oczywiście pozostałe geny chromosomu Y też są ważne. Z tymi dwoma genami gamety męskie są w stanie osiągnąć stadium haploidalnego spermatogonium. Nie zachodzi różnicowanie tych komórek w dojrzałe plemniki. Rekombinacja regionów pseudoautosomalnych chromosomu Y i X może prowadzić do przeniesienia S R Y oraz innych genów determinujących płeć męską na chromosom X, powodując tak zwany syndrom de la Chapelle, czyli odwrócenie płci osób z dwoma chromosomami X na męską. Podobnie nadekspresja genów homologicznych obecnych na chromosomach autosomalnych również może doprowadzić do odwrócenia płci. Brak genu S R Y, czy poprzez brak obecności chromosomu Y, czy poprzez delecję genu S R Y, prowadzi do rozwoju gonad płodowych w jajniki. Jeśli gen S R Y jest uszkodzony, gonady płodowe nie rozwijają się, przekształcając się w gonady szczątkowe. Ważnym jest, że wykształcenie jąder nie oznacza, że pozostałe cechy płciowe również rozwiną się w kierunku męskim. U płodu z syndromem całkowitej niewrażliwości na androgeny testosteron produkowany przez jądra płodu nie jest rozpoznawanym sygnałem przez komórki somatyczne, przez co pozostałe cechy płciowe rozwijają się w kierunku żeńskim, zazwyczaj tworząc zewnętrzne organy płciowe identyczne do dziewczynek z chromosomami X X. Takie dziewczynki X Y przechodzą też proces dojrzewania, rozwijając drugorzędowe cechy żeńskie. Gamety męskie i żeńskie rozwijają się u płodu z pierwotnych komórek płciowych, po angielsku Primordial Germ Cell lub w skrócie P G C, które oddzielają się od linii komórek somatycznych na wczesnym etapie rozwoju. Komórki te migrują do powstających gonad płodowych, przechodząc proces usuwania modyfikacji epigenetycznych, aby umożliwić następnemu pokoleniu czysty start. W tym czasie komórki te, niezależnie od ich własnego zestawu chromosomów, nie mają zdeterminowanej płci i zachowują zdolność do rozwoju zarówno w plemniki, jak i w komórki jajowe. Kierunek, w którym się rozwiną, zależy od środowiska, w którym się osiedlą, czyli od kierunku, w którym rozwiną się gonady płodowe. W siódmym tygodniu ciąży u człowieka na skutek ekspresji genu S R Y rozwijają się jądra, po zasiedleniu których pierwotne komórki płciowe przekształcą się w spermatogonia, czyli komórki prekursorowe plemników, i rozpoczną spermatogenezę. W przeciwnym wypadku gonady rozwiną się w jajniki, a pierwotne komórki płciowe różnicują w oogonia, prekursory komórek jajowych, i rozpoczną oogenezę.
Pierwotne komórki płciowe oddzielają się z komórek zarodka zwanych epiblastem. Komórki te są pluripotencjalne, to jest mają zdolność do różnicowania we wszystkie typy komórek płodu. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej na temat przedimplantacyjnego rozwoju zarodków ssaków, polecam wykład Ewy Kosyl z zeszłorocznej Nocy Biologów, który można znaleźć na kanale Wydziału Biologii U W w playliście Noc Embriologów. Taką zdolność mają również indukowane pluripotencjalne komórki macierzyste, w skrócie I P S C, które możemy uzyskać w laboratorium poprzez tak zwane odróżnicowanie wyróżnicowanych komórek, takich jak na przykład komórki skóry. Dokonuje się tego poprzez transdukcję czterech czynników pluripotencji: genów O K cztery, S O X dwa, K L F cztery oraz C M Y C, a następnie izolację komórek, które udało się reprogramować. Po długiej hodowli in vitro, wymagającej wielu pasaży selekcjonujących pluripotencjalne komórki, otrzymuje się właśnie komórki I P S C, które można następnie za pomocą hodowli w odpowiednich pożywkach różnicować w inny typ komórek, w tym tak zwane komórki przypominające pierwotne komórki płciowe, po angielsku P G C-like cells albo P G C L C. Podobnie uzyskać można w ten sposób komórki somatyczne gonad płodowych, po angielsku fetal gonadal somatic cells lub F G S C. Jeśli połączyć tak otrzymane pierwotne komórki płciowe z żeńskimi komórkami somatycznymi gonad płodowych, można otrzymać agregaty, które nazwano rekonstytuowanymi jajnikami. W hodowlach komórkowych myszy proces formowania pęcherzyków jajnikowych trwa dwadzieścia jeden dni, w wyniku czego otrzymuje się małe pęcherzyki, równoważne niedojrzałym pęcherzykom samicy. Następnym krokiem jest hodowla w celu wzrostu pęcherzyków, która trwa około czternaście dni. Po tym czasie z pęcherzyków wyizolować można niedojrzałe oocyty, takie jak występują w jajnikach dojrzałych płciowo samic, które można poddać tak zwanemu dojrzewaniu in vitro do stadium, w którym mogą być zapłodnione. Wydajność tego procesu jest w tym momencie bardzo niska, osiągając poziom około jednego procenta. Niemniej jednak wykazano, że takie komórki jajowe po zapłodnieniu mają możliwość rozwinięcia się do stadium blastocysty, w którym mogą zostać przeszczepione do matki biorczyni, a następnie implantować się w macicy i rozwinąć się w zdrowy płód i noworodka, który z kolei rozwinie się w płodnego dorosłego osobnika. Podobnie po połączeniu pierwotnych komórek płciowych z męskimi komórkami somatycznymi gonad płodowych otrzymać można rekonstytuowane jądra, które po dwudziestojednodniowej hodowli u myszy wytworzą tak zwane prospermatogonia, czyli komórki prekursorowe plemników. Takie komórki można transferować do jąder dorosłego biorcy, gdzie rozwiną się w plemniki.
Po ekstrakcji nasienia plemniki takie można wykorzystać do zapłodnienia in vitro, które również kończy się sukcesem. Takie eksperymenty zostały wykonane na komórkach mysich oraz trwają w tym momencie na ludzkich. Udało się już otrzymać ludzkie pierwotne komórki płciowe in vitro oraz komórki prekursorowe gamet, prospermatogonia oraz oogonia. W tych eksperymentach jednak wykorzystano żeńskie P G C w parze z żeńskimi komórkami gonad oraz męskie P G C z męskimi komórkami somatycznymi. Jednak, tak jak już ustaliliśmy, pierwotne komórki płciowe są komórkami plastycznymi płciowo. Teoretycznie jest więc możliwe, aby otrzymać gamety jednej płci z komórek drugiej. Jak tego dokonać? Tak jak wspomniałam, geny obecne na chromosomie Y kontrolują procesy późniejszej spermatogenezy. Mogłyby więc przeszkadzać w prawidłowej oogenezie. Naturalnym zjawiskiem dla komórek posiadających chromosom Y jest jednak jego utrata. Dzieje się tak w części komórek dorosłych samców i mężczyzn, co nazywamy mozaikowatą utratą chromosomu Y. Około piętnaście procent mężczyzn po siedemdziesiątym roku życia posiada w swoim ciele komórki, które utraciły chromosom Y. Dzieje się tak również w hodowli komórek in vitro. Część populacji naturalnie traci chromosom Y. Po pobraniu komórek somatycznych w celu stworzenia komórek macierzystych można więc wyselekcjonować komórki X O, czyli takie, które posiadają tylko jeden chromosom X. W ten sposób powstałe z nich oocyty nie będą narażone na niekorzystne działanie genów chromosomu Y. W przypadku komórek posiadających dwa chromosomy X, geny chromosomu Y muszą zostać wprowadzone, aby możliwa była całkowita spermatogeneza. Można tego dokonać poprzez transfekcję takich komórek wektorem zawierającym tak zwany szczątkowy chromosom Y, czyli jego skróconą wersję. Po tym procesie powinno być możliwe przeprowadzenie pozostałych procesów in vitro w celu uzyskania plemników. Takie badania również w tym momencie trwają, między innymi na University of Hawaii at Manoa, gdzie właśnie się znajduję dzięki polsko-amerykańskiej komisji Fulbrighta. Niestety nie mogę zdradzić szczegółów. Uzyskiwanie gamet in vitro jest niezwykle ważną perspektywą w dziedzinie wspomaganego rozrodu, zarówno u zwierząt, jak i u ludzi, ponieważ może pomóc osobom z całkowitą bezpłodnością. Pozwalałoby też na uzyskanie dużych ilości gamet, niwelując obecne ograniczenia metod, z jakimi zmagają się kobiety w zaawansowanym wieku. Kolejną możliwością jest użycie tej metody w ratowaniu zagrożonych gatunków. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej na ten temat, polecam mój zeszłoroczny wykład z Nocy Biologów, który można znaleźć na kanale YouTube Wydziału Biologii w playliście Noc Embriologów. W końcu otrzymywanie gamet jednej płci przez inną pozwalałoby na wspomagany rozród osób inter- i transpłciowych oraz par jednopłciowych. Dziękuję za uwagę, zachęcam do polubienia strony Grupy Biologii Rozrodu oraz Zakładu Embriologii na Facebooku i do zobaczenia, miejmy nadzieję, na żywo za rok.